Witam bardzo serdecznie. Jajeczka ślimaków, jak widać już umyte, ślicznie wyglądają, są bardzo fajne skorupki. A ślimak składa je w ziemi. Tak wygląda zakopany po same uszy, gdzie wyciąga się do samego dna i przez swój narząd kopulacyjny wyrzuca te jajeczka na ziemię. No więc przystąpmy do próby wydobycia tych jajek spod ziemi, żeby je umyć i przygotować na trzy sposoby. Otóż będziemy mogli je ugotować na twardo, zrobić z nich kawior oraz zmielić na proszek wapniowy, ale jak na razie trzeba je oczyścić, odsłonić z ziemi bardzo delikatnie. Są drobniutkie, kilka milimetrów mają średnicy. Plastikową łyżką je wydłubuję. Jest ich około sześćdziesięciu. Jeden ślimak składa mniej więcej tak sześćdziesiąt albo więcej jaj. Tu są rodzice. Raz jeden złożył, raz drugi złożył. Troszeczkę oczywiście zostawimy, żeby się wykluły małe. Nie będziemy tacy, co by wszystkie jajeczka spożytkować konsumpcyjnie. I je nakryję też piaskiem takim kokosowym i będą sobie tam się wylęgać. A w międzyczasie na sitku, sitko powinno mieć trochę większe oczka, ponieważ to ziemia kokosowa jest dosyć grubsza, więc ciężko jest ją oddzielić, ale pływa po powierzchni, więc można też to w ten sam sposób zrobić. No jak już mamy takie gotowe, czyste, surowe jajka, to będziemy mogli z nimi postępować na trzy sposoby. Pamiętajmy tylko, żeby je naprawdę dokładnie, bardzo dokładnie umyć. Witam.